Naszym planem na Wenecję było zobaczenie, jak wygląda karnawał w tym mieście. Ale jak sami zobaczycie, trochę nam nie wyszło. Zobaczcie sami, jak spędziliśmy cały dzień w Wenecji.
No siemanko, jesteśmy w Wenecji, na parkingu, za nami jest parking, gdzie zostawiliśmy autko, a teraz idziemy właśnie na łódkę, do której dopłyniemy do San Marco, do jakiejś części po prostu tego miasta i tam się rozpocznie nasz w sumie tak naprawdę podróż <laughs> dzisiejsza.
Cześć. Marco.
Spędzimy 24 godziny w Wenecji, a wy oglądajcie do końca, ponieważ na samym końcu czeka na was, w sumie dla nas niespodzianka, ale dla was to też będzie niespodzianka.
Wenecji.
Za łódkę zapłaciliśmy za osobę 10 euro. Ja bym chciał u góry gdzieś usiąść tak, żeby było widać.
O, ciekawe, czy mnie choroba morska złapie.
O nie. Ja bym chciał zostać tu u góry najlepiej. Dajcie znać w ogóle w komentarzach, czy byliście w Wenecji już. Jak byliście, czy wam się podobało, jak nie byliście, czy się wybieracie. Jak ci się płynęło?
I to ogólnie spoko. Oprócz tego, że tutaj trząsło już jak dopłynęliśmy pod, żeby nas wyładowało, to tak bardzo się bujało, to wtedy miałam takie, o, chcę stamtąd wyjść jak najszybciej. A tobie jak tam?
A u mnie luzik, troszeczkę biało, ale tak to spokojnie. Ogólnie mamy jakiś większy cel, czy po prostu sobie na razie spacerujemy i wtedy odhaczamy sobie gdzieś, skoczymy w ogóle na śniadanko, ja bym proponował i sobie tak będziemy spacerować chyba, co?
Nie, mamy... Tak. Tak.
Ja w ogóle się zastanawiam, czy jakoś taką gondolą się nie przepłynąć gdzieś tutaj jakoś tak fajnie.
Jak czytałam w ogóle, to gondola kosztuje 80 euro, ale za całą gondolę, nie od osoby. To właśnie często się opłaca tutaj, jak jest więcej osób, no to masz po prostu całą gondolę dla siebie. Ładnie to wygląda.
O, zobacz jakie rybki. Ale pachnie ogólnie jedzenie. Po wczorajszym naszym jedzeniu takim niedobrym należy nam się troszeczkę luksusu. A jeżeli nie wiecie, o czym mówię, to zapraszam was do poprzedniego odcinka. Losowaliśmy, w jakiej restauracji jemy, a naprawdę nie było zbyt dobrze. Tyle wam powiem.
Na śniadanie poszliśmy do jednej z najlepiej ocenianych pizzerii w Wenecji. Ale czy był to dobry wybór?
Dotarliśmy do restauracji, której chcieliśmy, więc tutaj będzie trzeba się po prostu pomieścić, a to jest pizza. Thank you.
Thank you. Nie będziemy mieć
Dobra, ale bardzo dobra. Thank you. Oh, thank you, perfect. Smakuje mi.
Dobra, dobre ciasto jest w ogóle, nie?
Ale fajnie zacząć dobry dzień. Tak za perolkiem, co? A jak oceniasz pizzę?
No dobra, była naprawdę bardzo dobra. Idealna na śniadanie, powiem ci.
Tak po takim kawałku, dobrze, że jeszcze nie braliśmy więcej, bo mogło być za dużo, nie?
No. Tak.
Kurde, łazimy tymi uliczkami, totalnie nie wiem, gdzie idziemy, nie? Może sobie szybniemy tutaj i ogarniemy, co chcemy robić. Co, już wiesz, gdzie chcemy?
Co tutaj będziemy zwiedzać? Bazyliki nie chcemy, placów nie chcemy, ten most może chcemy.
No do tamtej bazyliki możemy pójść, nie? Ta, co jest taka tam, no, ona jest taka dosyć ładna.
Tak? No dobra.
To co, gdzie prowadzisz nas?
Pierwszą naszą atrakcją jest most.
Ile ludzi to jest w ogóle?
My jesteśmy na tym moście właśnie, bo ty już chciałeś przebiec przed niego, polecieć sobie gdzieś tam.
Aha. Ile ludzi, co tu się dzieje, Jezu.
Na tym moście to trochę klaustrofobii dostałem. Wbijajcie na nasze Instagramy, które się tutaj wyświetlają i tam będą zdjęcia z Wenecji, jak Monika obrobi je. Jakiś czas temu czytałem właśnie tutaj o Wenecji, no to ogólnie warto tutaj iść do każdej restauracji, w której jest dużo ludzi. Zdecydowaliśmy, że idziemy sobie zobaczyć Bazylikę Santa Maria, jedną z największych tych tu bazylik. W ogóle się zastanawiam, ta gondola jak ona tutaj pływa, ona ma jakiś taki kurs swój, czy będziemy jechali tylko kawałek i nas wysadzi gdzieś?
Raczej kurs, że to trwa chyba z pół godzinki, nie?
Bazylika Santa Maria Gloriosa dei Frari, okazały gotycki kościół ukończony w latach 30. XIV wieku, mieszczący dwa dzieła Tycjana oraz grób malarza.
Wow, skąd to wiesz wszystko?
Google! <laughs> My tak chodzimy w sumie tak naprawdę tymi alejkami wodnymi i normalnymi. W sensie po wodzie nie chodzimy, ale około wody tak sobie zwiedzamy. Ogólnie fajna, fajna chillerka tutaj jest. Ciekawe, czy to jest też takie pierwszeństwo, wiesz, jak na skrzyżowaniach takich normalnych ulic. Ogólnie jeżeli chodzi o Wenecję, to powiem wam, że jest bardzo malutka. My praktycznie niedługo będziemy mieli wszystko zwiedzone tutaj, dlatego też tak sobie chodzimy. Ale oglądajcie do końca, bo na końcu jest zaplanowane coś fajnego. Ogólnie tutaj dużo, dużo restauracji jest w takich fajnych miejscach, że wiesz, ładnie to wygląda.
Tak, no bardzo.
Tam jeszcze będzie można to przejść dookoła. Ciekawe co.
Może będzie można wziąć gondolę, żeby przepłynęła tylko z brzegu na brzeg i będziemy mieć, że płynęliśmy gondolą. Możemy iść do tej biblioteki, co ja tam miałam oznaczoną. Taka jest śmieszna, że tutaj są te schody z tych książek i w ogóle.
Oho. No to chodźmy. Schody z książek. A one są z takich prawdziwych. Że im nie szkoda tych.
To są z prawdziwych książek.
No tak, właśnie mówię.
Nie, to nie chodzi o to, że nim nie szkoda, tylko to, co ci mówiłam, że te książki zostały zalane przez powódź, jak tutaj przypłynęły, znaczy jak był ten taki, wiesz, zalało i w ogóle to one zostały zalane i po prostu nie chcieli ich wyrzucać, bo im było szkoda, więc wykorzystali je w taki sposób.
No. Ja sobie opierdzielę loda. Ale dobre to. Weź posmakuj sobie tego lampiona.
Który? Ale słodki.
A tam byliśmy przed chwileczkę i to jest właśnie to, co mówiłem, co widzicie teraz, że z dalej lepiej zawsze widać niż z bliska, bo okej, fajnie było jak byliśmy, widać jakie to jest wielkie, ale teraz widzę to w całej okazałości tak naprawdę. Monika się skusza na kanoli. To taki senka czara.
Coś takiego, no. Okej, thank you.
Thank you.
A, jestem trochę rozczarowana.
Tak?
Posmakuj sobie, jest krem taki, kurde, typowo chamski krem, taki
Nie, dobra. Taki chemiczny smak jest tej pistacji.
tani krem.
Moje lody były lepsze. Jesteśmy chyba na takiej jednej z główniejszych ulic, ponieważ tutaj jest pełno takich drugich sklepów, jak Chanel, Moncler albo Dior.
Mam okruszki. Gucci był na pewno, no.
No, o, właśnie dotarliśmy. No, to super wygląda. Warto było tutaj iść, bo naprawdę to wygląda już spektakularnie.
Fajnie wygląda, co?
No, naprawdę.
Znaczy fajnie, pięknie. Około 200 kosztuje wejście tam.
No. Aż nie wiem, czy aż tak mi na tym zależy. O, to z bliska wygląda nieziemsko, co? Ładnie to wygląda, naprawdę. Jeżeli tutaj, widzu, nie byłeś, koniecznie. Z Gdańska, jak dobrze pamiętam, są bezpośrednie loty do Wenecji. Bez problemu w jeden dzień sobie zwiedzisz Wenecję i na własne oczy się przekonasz, jak tutaj jest pięknie.
Akurat jest też takie ładne światło, że to jest wszystko tak ładnie oświetlone. Właśnie dotarliśmy do tej jednej ze słynniejszych takich bibliotek, księgarni. Tutaj właśnie W Wenecji, więc idziemy sobie zobaczyć, jak to wygląda. Widzę, że są tłumy. Ciekawe, czy się wciśniemy. Zobaczymy.
Dużo książek. Już powoli się robi popołudnie, w sensie wieczór, ponieważ słoneczko zachodzi, ale zobaczcie, ile jest ludzi za nami z każdej strony.
Od groma.
Zobaczcie.
Aż ciężko się przycisnąć gdzieś.
No naprawdę.
Jak teraz przez wkładkę szliśmy, to chyba z 5 minut, nie?
<laughs> O, bez kitu, nie? Znaleźliśmy kawałek parku.
Tu jest cicho.
O, jest cisza.
Wiem doskonale, co Monika lubi najbardziej. Dlatego była w szoku, jak jej powiedziałem, że idziemy do najlepszej restauracji w Wenecji. Była to dla niej prawdziwa niespodzianka.
A ogólnie jeżeli chodzi o finał, to z tej okazji, że wczoraj jedliśmy cały czas w najgorszych restauracjach, to dzisiaj sobie pójdziemy do najlepszej restauracji tutaj w Wenecji.
No. Ale co, będziemy mieć jakieś losowanie, czy co?
No nie, normalnie sobie po prostu wybiorę z listy.
O, jak miło!
<laughs>
<laughs> Jaki przeskok.
Nie, no i ten.
Ale co, znalazłeś jakąś taką, czy będziemy szukać?
Tak, no znalazłem, patrzyłem, jest restauracja, która ma 4,7 gwiazdki, czyli naprawdę bardzo dużo i ma ponad 10 tysięcy opinii, no więc jest bardzo grubo.
O kurde.
Zabiorę cię do najlepszej restauracji.
Wygląda dobrze.
For her half slice, yes. And for me spaghetti cacio, nie, it's good? Okay, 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 perfect.
Chcesz starter?
No, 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 no. Yeah, for me.
A sztućce zostaw sobie może, bo to chleb już. Tak. Thank you.
Thank you.
Bardzo dobre.
Na razie spróbowałem tylko z samej trufli, a moje też bardzo pyszne. Nie to co wczoraj, czuć, że to jest po prostu samorodne, od podstaw robione.
No, nawet makaron czuć, że jest swój, nie?
No pewnie tak.
Było napisane, że domowy, samorodny.
No tak, no homemade było, no.
Bardzo dobre. Jest takie moje, to jest takie lekko pomidorowe, lekko takie trochę jakby śmietankowe czuć.
U mnie czuć, że jest takie mocno pieprzne, że wiesz, tak czuję w kącikach języka trufla. Sos jest taki bardziej truflowy, ale tak delikatnie truflowy, czyli tak właśnie tak jak myślałem, że nie będzie tak mocno. Naprawdę te smaki bardzo fajnie tutaj przychodzą. Ogólnie zapłaciłem 83 euro za bardzo dobre jedzenie, za dwie kawy, za dwie duże wody.
Bardzo.
Aha, i plus jeszcze ten napiwek 12%, który jest od razu wliczony, nie?
Wliczony.
Uważam, że naprawdę bardzo dobra cena, tym bardziej, że naprawdę ten muła i no najlepsza chyba moja pasta, jaką makaron, który jadłem w życiu.
Naprawdę.
Jeżeli chodzi o smak, w ogóle o sposób przyrządzenia, też obsługa była bardzo miła i w ogóle tu jest bardzo fajnie, tak, no.
Bardzo, bardzo. Jest tak bardzo
Więc no klimat jest naprawdę taki stricte restauracyjny, więc no 5 na 5, nie?
super.
Naprawdę, nie?
No naprawdę.
No, że, tak, no.
Jak na makaron to jest chyba też jeden z najlepszych makaronów, który jadłam w Europie.
Tak, dokładnie. Dzięki za oglądanie i widzimy się za kilka dni w kolejnym odcinku. Narka. Właśnie się okazało, że w Wenecji nie można latać dronem, mimo tego, że szukałem tego w internecie i też w aplikacji DJI nie było informacji, że jest no-fly zone i właśnie <laughs> otrzymuję mandat. Idę do biura policji i no, dostanę 5 dyszek mandatu, <laughs> więc zostawcie suba i do zobaczenia w następnym odcinku.